Mamy tu do przetestowania zupę taką fasolową. Nie, no nie fasolową, taką fasolkową. No taka fasola zielona, jak tutaj widzicie. Pierwszy raz takie coś widzę i nie z puszki, dwie, trzy porcje. No co ty. To jest jedna porcja. I to dla kobiety. Ile tu tego jest? Kilogram, y, jeden litr. dziewięćset gram. No, no to idzie na trzy osoby. Chyba że do kubka sobie wleją. Także sprawdźmy, jak to, jak to smakuje. Widzicie tutaj cebulka, jakieś yy, boczek, fasola, ziemniaki. Nie z puszki, więc może lepiej smakować. Sprawdźmy. No i mamy tutaj tą zupkę. Zobaczcie, jak ona fajnie wygląda. Cała zielona. Powiem wam, że... Powiem wam coś szczerze, nie? Żeby nie było, że ściemniam, że oszukuję, bo tak nie może być. Ona bez doprawienia, jak ją próbowałem w trakcie podgrzania, była mdła, bez smaku taka, jakby to wszystko było, jeszcze raz to powiem, bo już mówiłem wcześniej w takich, no jak to by było odmrożone, puściło całą wodę i zostało bez smaku. Więc musiałem doprawić, dać trochę Maggi, trochę pieprzu i całkowicie to zmieniło smak. Próbowałem już w trakcie podgrzewania, więc nie będę ściemniał, że nie. Zobaczcie zresztą, ile pieprzu nawaliłem. Ale zobaczmy efekt końcowy, jak już jest podgrzana, wymieszana, wiecie, wiecie o co chodzi. Powiem tak, do najlepszych zup tego nie zaliczę, ale fajna jesienna zupka. I powiem wam, że to było na trzy porcje, dwie, trzy porcje. A ten, a ten talerz, co tutaj jest, niepełny talerz i tam została resztka, nie? To ja nie wiem, na jakie osoby oni to liczą. No jeśli coś na szybko chcecie zjeść, a chcecie być pewni, że to nie będzie jakieś obrzydliwe, złe, niedobre, to spokojnie możecie taką zupkę zjeść. No nic, trzymajcie się, zostawcie obserwację, polubienie i do następnego, cześć!